Jak będę budował drugi dom, to już będę o tym wiedział. <laughs> To już będę o tym pamiętał. Witam na kanale Totalny Beton. Jest piękny, słoneczny, majowy dzień. Wczoraj o 16 został zalany wieniec. Jadę więc go trochę popielęgnować, polać wodą. Jest tuż po piątej, nie ma lepszej pory na wstawanie. Najpierw muszę zabrać na górę folię, którą przy wylewaniu stropu mi zrzucili. To normalne. Teraz muszę to wszystko stąd zabrać. A może stretch będzie lepszy? Próbujemy ze stretchem. Beton w wielu miejscach jest już przeschnięty, także dobra pora, żeby go podlać. Polewam też całe odeskowanie, żeby troszeczkę przynajmniej nasiąkło wodą, ponieważ ono też ciągnie wodę z betonu. To przedostatnia akcja z pielęgnacją betonu podczas budowy tego domu. Potem jeszcze posadzki cementowe. No dobra, wszystko polane wodą. Teraz spróbuję pokryć to folią, konkretnie stretchem, żeby nie trzeba było przyjeżdżać tutaj przez cały dzień, tylko przyjadę wieczorem wtedy. A woda może nie odparuje spod tej folii. No i dobra, trochę to zajęło, ale udało się wszystko zafoliować. No dobra, wieczorem zobaczymy, czy zda rezultat, podobnie jak foliowanie stropu. Rezultat zdało. Witam kilka godzin później. Jest już 19. Jadę właśnie na działkę zobaczyć, jak tam moja akcja z foliowaniem i czy przyniosła jakieś dobre rezultaty, czy nie pojawiły się pęknięcia. Bo oczywiście cały maj epicko zimny, a kiedy musiał być wylany beton? W najcieplejszym dniu maja, kiedy było prawdopodobnie na słońcu coś koło 30 stopni. Tak się w sumie zastanawiam, co jest ważniejsze? Strop bez pęknięć, czy wieniec bez pęknięć? Widziałem rano jedno takie mniejsze pęknięcie, takie delikatne w jednym miejscu. Zobaczymy, jak to wygląda teraz. Do zobaczenia z placu budowy. No to na górę. No dobra, chwila prawdy.
Nie wiem, czy to widać, ale są pęknięcia widoczne bezpośrednio w miejscach, gdzie kotwy wychodzą. O, proszę bardzo. Tutaj też pęka. Troszkę potrzaskało. Czy bardzo? To się okaże za parę dni. Ale folia to musi ograniczać to mimo wszystko to parowanie. Zobaczymy za parę dni po zdjęciu folii, a jeszcze najlepiej zobaczymy po rozszalowaniu, czy pęknięcia są jakimś faktycznie problemem i trzeba będzie je naprawiać. Jestem koło komina, z którego pojawiły się kolejne dyskusje, mianowicie, że mam źle zamontowany, mianowicie, że mam źle przeprowadzoną instalację systemu kominowego, który został oblany betonem na stropie. Zgodnie z taką technologią montażu powinna być prowadzona dylatacja. Oczywiście nie wiedziałem o tym wcześniej. Dowiedziałem się przypadkiem z komentarzy. Najwyraźniej wykonawca nie praktykuje takich metod. Kierownik budowy także nie ma z tym najmniejszego problemu. Ja to z nim konsultowałem. Powiedział, że nie, nie ma najmniejszego problemu. Komin pracuje sam, <laughs> strop pracuje sam. No faktycznie, skoro pracują oddzielnie, no to tak na logikę, no to może być problem, tak? Bo komin jest oparty na fundamencie, który jest niezależny od stropu, może osiadać. Z drugiej strony po oblaniu go stropem, jeżeli nawet milimetry pojawią się jakiejkolwiek różnicy, na przykład będą fundamenty osiadały, co będą, bo dom osiada, no to gdzieś nastąpi albo trzaśnie w którymś miejscu komin, albo gdzieś nastąpi rozluźnienie zaprawy łączącej poszczególne elementy. No cóż, no też nie ma co panikować, bo skoro taka jest praktyka i z tego, co tak wcześniej robiłem research w internecie, naprawdę to jest sporo tak domów zbudowanych i stoją, więc też nie ma co panikować. Też czytałem na jednym forum, że doradzają kuć. No ja tego kuć na pewno nie będę. No widać nawet jakieś już pęknięcia pojawiają się, a nawet tutaj pewnie nie wiem, czy będzie to widać dokładnie, ale widać, że też pęknięcie bezpośrednio w miejscu, w którym beton stropu przylega do komina. Przypuszczam, że wraz z upływem dni i miesięcy będzie to bardziej pękało. Jak będę budował drugi dom, to już będę o tym wiedział. <laughs> To już będę o tym pamiętał.
Aha, i mamy już po pierwszej turze. Na kogo według Państwa powinien głosować taki człowiek pakujący się dopiero w koszty związane z budowaniem domu? Na Trzaskowskiego czy Nawrockiego? Czy ma to jakieś znaczenie dla finansów? Ja uważam, że ma. A Państwo? To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.